W tym zadaniu otrzymaliśmy równanie, w którym pojawia się parametr k. Zauważ, że ja tutaj ten parametr wpisałem, podmieniając parametr a, który widzisz w poleceniu, tylko dlatego, aby to nam się później nie mieszało ze wzorami na deltę i na pierwiastki równania kwadratowego. Ponadto chcemy, aby jedno rozwiązanie tego równania było wartością funkcji sinus pewnego kąta, natomiast drugie rozwiązanie chcemy, aby było wartością funkcji cosinus pewnego kąta. Tak to polecenie należy rozumieć. Czyli chcemy otrzymać dwa rozwiązania w takim równaniu. Skoro w tym równaniu pojawia się x kwadrat, to oznacza, że musimy tutaj stworzyć warunki do tego, aby otrzymać w tym miejscu równanie kwadratowe. No więc równanie kwadratowe otrzymamy wtedy, gdy współczynnik a, czyli to, co stoi przy x kwadrat, będzie liczbą różną od zera. To jest pierwszy warunek. Natomiast drugi warunek dotyczy pierwiastków tego równania, miejsc zerowych. Żeby to równanie miało dwa rozwiązanie, rozwiązania, delta musi być dodatnia. No i trzeci warunek, który jest związany z funkcją sinus i cosinus, polega na tym, aby te wartości, które otrzymamy, x jeden oraz x dwa, spełniały jedynkę trygonometryczną. To znaczy, że sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa ma być równy jeden, czyli jeżeli podstawimy w miejsce sinusa pierwsze rozwiązanie, które nam wyjdzie, x jeden, i podniesiemy je do kwadratu i dodamy do tego drugie rozwiązanie, to musimy otrzymać jedynkę trygonometryczną. Wtedy dla takich dwóch rozwiązań rzeczywiście sinus i cosinus pewnego kąta będzie otrzymywał właśnie takie dwie wartości. No dobra, to zacznijmy od pierwszego warunku. Szukamy współczynnika a. A to jest to, co stoi przy x kwadrat, więc zapiszemy, że w tym przypadku trzy k musi być liczbą różną od zera, stąd k ma być liczbą różną od zera, czyli tutaj mamy warunek, że k należy do zbioru liczb rzeczywistych za wyjątkiem zera. Tak, tą nierówność spełnia każda liczba rzeczywista bez zera. Teraz delta. Mamy nierówność z deltą, więc tutaj sobie stosujemy wzór na deltę. Z tego wzoru wynika tak. Minus cztery k do kwadratu odjąć cztery razy współczynnik a jest równy trzy k i współczynnik c jest równy siedem. Tak? Tutaj mamy b kwadrat odjąć cztery razy a razy c. I to ma być dodatnie.
Ta potęga, która stoi tutaj za nawiasem, zadziała zarówno na znak minus, jak i na tą czwórkę oraz na literkę k, więc otrzymamy szesnaście k kwadrat odjąć dwanaście k razy siedem. dwanaście k, dwanaście razy siedem to będzie osiemdziesiąt cztery. Więc tu wpisujemy osiemdziesiąt cztery k. No i to ma być dodatnie. I teraz wyłączmy z, te, z tego wyrażenia literkę k przed nawias. Jako wspólny czynnik. Do nawiasu wpiszemy szesnaście k odjąć osiemdziesiąt cztery i to ma być dodatnie. Następnie rozwiążmy tą nierówność do końca, to znaczy policzmy miejsca zerowe, żeby ten iloczyn był równy zero, tak przyrównujemy sobie go do zera, to k musi być równe zero lub szesnaście k odjąć osiemdziesiąt cztery musi być liczbą równą zero. No i teraz tak, jak tutaj mamy szesnaście k, to tutaj minus osiemdziesiąt cztery przeniesiemy na prawą stronę. Następnie podzielimy obustronnie równanie przez szesnaście. Otrzymamy osiemdziesiąt cztery szesnaste i po skróceniu mamy dwadzieścia jeden czwartych. dwadzieścia jeden czwartych to jest, to są, tak, to jest pięć całych i jedna czwarta. No i teraz rysuję sobie tutaj taki wykresik malutki z osią K. Ramiona będą skierowane do góry, ponieważ współczynnik stojący przy k kwadrat jest dodatni. Tutaj mam rozwiązanie zero, tutaj rozwiązanie pięć i jedna czwarta. Kółeczka są niezamalowane, ponieważ nie mamy dopuszczonej równości tutaj. No i trzeba wskazać te miejsca na wykresie, które są nad osią K. Nad osią K. Czyli to będzie od minus nieskończoności do zera i od pięć i jednej czwartej do plus nieskończoności. Tutaj sobie zapiszmy. K należy minus nieskończoność zero, suma pięć i jedna czwarta plus nieskończoność. No i super. Kolejny warunek mamy zrobiony. Teraz przejdźmy do drugiego warunku. I tutaj spróbujmy to wyrażenie zapisać tak, żeby można było zastosować wzory Vieta. Bo tak, jeżeli mamy Wyrażenie postaci x jeden dodać x dwa do kwadratu. To takie wyrażenie zapisalibyśmy w ten sposób, że to jest x jeden kwadrat dodać dwa x jeden x dwa dodać x dwa kwadrat. To wynika ze wzoru skróconego mnożenia a dodać b do kwadratu. I zwróć uwagę, że zapisując w ten sposób wyrażenie, mamy x jeden kwadrat dodać x dwa kwadrat, czyli to, co jest tutaj, prawda? Ale pojawiło się też dwa x jeden x dwa. I żeby nie zmienić tego początkowego wyrażenia, to zobacz, co zrobię. Zapiszę sobie, sobie przepraszam, x jeden dodać x dwa do kwadratu i od tego odejmę dwa x jeden x dwa. I wtedy otrzymam to. Niż jakbym od tego wyrażenia odjął dwa x jeden x dwa, to wtedy to się skraca z tym i zostaje x jeden kwadrat, x dwa kwadrat, czyli to, co mam na początku. I taki zapis pozwala mi teraz skorzystać ze wzorów Vieta. Dzięki nim rozwiązanie będzie znacznie szybsze. Ja sobie tutaj zapiszę, że suma pierwiastków równania kwadratowego ze wzorów Vieta to jest b przez a. Natomiast iloczyn pierwiastków to jest c przez a, a raczej tu będzie minus b przez a, tutaj mamy c przez a. Mm, dobra, te wzory znajdziesz w tablicach maturalnych, więc nie przejmuj się. Ponadto zauważ, że jeżeli w nawiasie mamy x jeden dodać x dwa, prawda, i to jest taki wzór, i podniesiemy ten nawias do kwadratu, no to ten minus zniknie. Więc ja go tutaj od razu skasuję. Podstawmy więc w miejsce literki b współczynnik b z równania kwadratowego, czyli tu wstawimy minus cztery k, natomiast w miejsce literki a wstawiamy trzy k i to podnosimy do kwadratu. Odjąć dwa razy c przez a, czyli siedem przez trzy k, to się równa jeden. I teraz tak, tutaj w nawiasie k skraca się, następnie minus cztery do kwadratu to jest szesnaście, trzy do kwadratu to dziewięć. Odjąć czternaście podzielić przez trzy k, to się równa jeden. Teraz pomnóżmy to równanie obustronnie przez trzy razy k, tak żeby zlikwidować ten mianownik. Więc tutaj pomnożę przez trzy razy k i tutaj też mnożę przez trzy razy k. Wtedy tutaj trzy k się skróci, tutaj trójka z dziewiątką się skróci do trójki, zostanie szesnaście trzecich, szesnaście trzecich k, odjąć czternaście, to się równa trzy k. Jedynkę też musimy pomnożyć przez trzy k. Następnie trzy k przenoszę na lewą stronę, ale zamienię trzy k na, tak żebyśmy mieli wspólny mianownik, tutaj żeby była trójka, więc zamienię na Boże, na dziewięć, yy, tak, dziewięć trzecich, dziewięć trzecich k. Jeżeli od szesnastu trzecich k odejmę dziewięć trzecich k, to otrzymam siedem trzecich k. Dobra. No i minus czternaście przenoszę na prawą stronę. Następnie dzielę obustronnie to równanie przez siedem, wtedy z lewej strony otrzymam jedną trzecią k, z prawej strony mamy dwójkę, no i mnożę obustronnie równanie przez trzy i stąd już prosta droga do takiego wyniku. K jest równe sześć. I to jest rozwiązanie z trzeciego warunku. Teraz te wszystkie warunki muszą zachodzić jednocześnie. Więc jeżeli połączymy warunki spójnikiem i, to musimy wyznaczyć część wspólną z tego, z tego i z tego. Częścią wspólną będzie k równe sześć. I to oznacza, że w miejsce literki k tutaj i tutaj będziemy musieli podstawić szóstkę. Następnie wyznaczymy, tak, wyznaczyliśmy już te wartości, mamy podać rozwiązania dla tej wartości i później jeszcze sprawdzimy, w której ćwiartce znajduje się ramię tego kąta, dla którego sinus i cosinus jest rozwiązaniem tego równania. Dobra, no to teraz <clears throat> zadanie będzie polegało na wyznaczeniu miejsc zerowych tego równania kwadratowego po wstawieniu w miejscu literki k szóstki. Więc ja tutaj tą część rozwiązania już ją wymażę, dobra? To już mamy zrobione. Warunki wszystkie rozpisane, otrzymaliśmy z nich k równe sześć i możemy sobie już te warunki stąd wyrzucić. Dobra. Wracamy do równania kwadratowego i zapisujemy je jeszcze raz w postaci trzy razy sześć to jest osiemnaście, czyli mamy osiemnaście x kwadrat, odjąć dwadzieścia cztery x, dodać siedem, to się równa zero. Wyznaczamy deltę. Skoro delta jest dodatnia, to oznacza, że to równanie kwadratowe będzie miało dwa rozwiązania. Więc wyznaczmy pierwiastek kwadratowy z takiej delty. To jest pierwiastek kwadratowy z liczby siedemdziesiąt dwa. Zauważ, że ten pierwiastek można zapisać prościej. O, w ten sposób. Pierwiastek kwadratowy z trzydziestu sześciu to sześć i do tego dostawiasz pierwiastek kwadratowy z dwóch. No i teraz liczymy x jeden to jest minus b, czyli mamy tak minus minus dwadzieścia cztery, odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, podzielić przez dwa razy a. To jest dwa razy osiemnaście.
Ok. W liczniku mamy tak, minus z minusem to jest plus, czyli mamy plus dwadzieścia cztery, odjąć sześć pierwiastek kwadratowy z dwóch i podzielić przez dwa razy osiemnaście to trzydzieści sześć. No i teraz zauważmy, że górę z dołem moglibyśmy skrócić przez sześć, czyli wtedy tutaj otrzymamy cztery, odjąć pierwiastek kwadratowy z dwóch szóstych. Natomiast drugie rozwiązanie byłoby równe cztery dodać pierwiastek kwadratowy z dwóch szóstych. Następnie sprawdźmy, czy ta liczba jest dodatnia czy ujemna. cztery to inaczej pierwiastek kwadratowy z szesnastu. Jeżeli od takiego pierwiastka odejmę pierwiastek z dwóch, to na pewno tutaj w liczniku otrzymam liczbę dodatnią. Jeżeli liczbę dodatnią podzielę przez sześć, to otrzymam liczbę dodatnią, więc ten ułamek jest na pewno dodatni. No i tym bardziej ten ułamek jest dodatni, no bo tutaj mamy same liczby do-, dodatnie. No więc zobacz, mamy tak, x jeden dodatni, x dwa dodatni. Sprawdźmy następnie, czy istnieje taka ćwiartka układów współrzędnych, w których, w której znajduje się sinus dodatni i kosinus dodatni jednocześnie. Jest taka ćwiartka. To jest pierwsza ćwiartka układów współrzędnych. Więc, e, będzie to kąt na pewno z przedziału od zera do dziewięćdziesięciu stopni. Tak, jeżeli wybierzemy wartości dla sinusa, kosinusa z przedziału od zera do dziewięćdziesięciu stopni, to, mm, to otrzymamy to właściwe rozwiązanie. I teraz jeszcze w zadaniu mieliśmy aha, podać, w której ćwiartce znajduje się ramię kąta w położeniu standardowym. Może tak na szybko jeszcze tylko wyjaśnię, co to znaczy kąt w położeniu standardowym. E, to jest taki kąt, który umieszczasz w układzie współrzędnych, to znaczy jego wierzchołek odkładamy w środku układów współrzędnych, ramię początkowe na dodatniej półosi x, natomiast ramię końcowe musi w tym wypadku przechodzić przez pierwszą, e, ćwiartkę układów współrzędnych. I gotowe. Mamy rozwiązane w całości zadanie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!